Dzień dobry, Kacper Kita Państwa wita. Dzisiaj jak co tydzień przegląd polityczny Nowego Ładu. No i dzisiaj oczywiście be, będę brał na tapetę te pierwsze niecałe pięć dni kampanii wyborczej, wznowionej kampanii wyborczej przed drugą turą wyborów prezydenckich, jak również w szczególności wczorajszą rozmowę Karola Nawrockiego i Sławomira Mencena. Zacząłbym od tego, że Same wyniki pierwszej tury, o których już pisałem, i ten tekst wczoraj w formie audio, też zresztą przeze mnie przeczytany, spotkał się ze sporym zainteresowaniem, za co bardzo dziękuję. No, wydaje mi się, że kolejne godziny potwierdzają tę moją zasadniczą diagnozę, to znaczy pewną bezradność kampanii Rafała Trzaskowskiego w sytuacji, w której przed drugą turą no, musi on zabiegać o neutralność co najmniej wyborców, kandydatów, którzy po prostu są od niego ideologicznie odlegli. tak? To znaczy trzecie i czwarte miejsce w tych wyborach zajęli Sochomir Menzen z niecałym 15% i Grzegorz Brown z ponad 6%, no co tworzy naturalny sposób dyskomfort dla Trzaskowskiego, kiedy żaden kandydat centrolewicowy czy Biejat, czy Hołownia, czy Zandberg nie przekroczyli 5%, a ta trójka razem wzięta ma mniej niż Męcen sam. No i to z jednej strony, pokazuje w takim szerszym ujęciu pewien krach tego liberalno-progresywnego paradygmatu, w którym, w którym Trzaskowski jeszcze bardziej niż inni politycy jego obozu funkcjonowali, tak? W którym przed drugą turą wyborów prezydenckich zazwyczaj trzeba, trzeba się kierować do centrum, pozyskiwać, e, pozyskiwać wyborców e, tak zwanych umiarkowanych, a tutaj, prawda, nagle Michał Szczerba musi mówić, że on wcale nie uważa, co w wiele będzie za skrajną prawicę, e, czy kogoś prorosyjskiego i tak dalej. No, te wszystkie memy z Trzaskowskim z gaśnicą, e, szczęść Boże, panie Grzegorzu i tak dalej, dobrze, to oddają. Z drugiej strony, no, Trzaskowski przystąpił do. Tego, co, co mimo wszystko jest dla niego oczywiste, tylko nie ma aż tak dużego znaczenia, czyli konsolidacji własnego zaplecza. Tak? Czyli no, oczywiście odebrał hołdlenny od, od Hołowni i biejat, no ale wszyscy wiedzieli, że tak będzie. Oni razem mają tylko 40%. No i podstawowy problem Trzaskowskiego w, w wydaje się taki, że no, w oczywisty sposób większość Polaków nie jest zadowolona z rządu Donalda Tuska. Jak widać, około 60% zagłosowało na kandydatów, Opozycyjnych wobec tego rządu, gdzie przecież ten rząd uzyskał w wyborach w 2023 roku po 54%. Partie, trzy ugrupowania go tworzące, uzyskały 54%. Nawet jak dodamy Zandberga, no to, który, który się odłączył i przeszedł do opozycji, no to dalej jest to wyraźna mniejszość, no bo około 45% kandydaci tej strony. W oczywisty sposób ta kampania jest także starciem, taką <gry> proxy war. Wojną zastępczą Jarosława Kaczyńskiego i Donalda Tuska. No i ciekawe jest to, że Obaj mimo to nie zdecydowali się milczeć, mimo że obaj są politykami wyraźnie niepopularnymi, no bo najpierw Jarosław Kaczyński wyskoczył ze swoją wypowiedzią na temat Konfederacji, potem się z powrotem schował, zapewne rozumiejąc, że kto jak to, ale on jest ostatnią osobą na świecie, która może wyborców Konfederacji do głosowania na Nawrockiego skutecznie przekonać. Z drugiej strony, Tusk zdecydował się na wczoraj wywiad i no, dość, dość mocne zaangażowanie w tę kampanię, w ramach, jak rozumiem, mobilizowania swoich zwolenników. No, tylko pytanie, czy to nie jest także przeciwskuteczne? No, bo wydaje mi się, że im więcej Tuska w tej kampanii, tym trudniej Trzaskowskiemu będzie, będzie po prostu wygrać. Tusk zapowiada, że będzie jakaś bomba. Zobaczymy przeciwko nawrockiemu, oczywiście zobaczymy, być może podczas wieczornej debaty, po której też oczywiście można się spodziewać na jutro komentarza na naszym kanale. W mojej ocenie jednak póki co minęło te niecałe pięć dni i żadnej bomby kolejnej przeciwko nawrockiemu nie ma. Zobaczymy, czy coś jeszcze w szafie, w sztabie Trzaskowskiego jest. Z pewnością, natomiast osobą, która no, korzysta na tych dniach jest Sławomir Mencen, który mimo tego, że odpadł, że zajął trzecie miejsce, nie udało mu się wejść do drugiej tury kosztem nawrockiego, udało mu się przedłużyć swoją obecność w kampanii. To się nie udało w podobnym stopniu ani Kukizowi, ani Pięć lat temu hołownie, chociaż oni dostawali też przecież bardzo dobre wyniki na trzecim miejscu. Cookies, jak pamiętamy, 10 lat temu oferował, że mógłby poprowadzić debatę między Komorowskim a Dudą. do tego nie doszło. Tutaj Mencen de facto do czegoś takiego doprowadził, a nawet więcej, prawda? Ponieważ tak naprawdę występuje jako taki pełnoprawny uczestnik, najpierw przeciwko Nawrockiemu, a potem przeciwko Trzaskowskiemu, kiedy to on będzie gościem jego kanału na YouTubie. No i w ten sposób narzuca swoją agendę w debacie i jeśli chodzi o kampanię, jeśli chodzi w ogóle o, o, o debatę publiczną, narzuca swoją agendę swoim, swoim głównym rywalom, a także ustawia się na pozycji kogoś, kto jest tak naprawdę na tym samym poziomie. Ostatni raz takie potrójne debaty mieliśmy w 2007 roku. To była, to była oczywiście ta słynna debata Jarosława Kaczyńskiego z Donaldem Tuskiem, ale wcześniej także debata debata Kwaśniewskiego z Kaczyńskim, potem Kwaśniewskiego z Tuskiem, gdzie no właśnie były prezydent siłą swojego dawnego urzędu występował jako równorzędny rywal liderów PiSu i Platformy. Oczywiście to była ta słynna debata Donalda Tuska i Jarosława Kaczyńskiego, którą Tusk wygrał i dzięki której został po, po części, dzięki, dzięki której został, został pierwszy raz wtedy premierem. No a tutaj Męcen nie tylko u, ustawia się właśnie, że obok tej debaty głównej Trzaskowski-Nawrocki jest de facto jego dyskusja z Nawrockim i jego dyskusja z z Trzaskowskim, czyli mamy de facto właśnie dodatkowe dwie debaty, ale jeszcze on jest jakby tutaj na tej uprzywilejowanej pozycji mimo tego, że odpadł w wyborach, ponieważ on siłą rzeczy będzie najmniej atakowany, tak? Trzaskowski i Nawrocki będą się bardzo ostro atakować podczas wieczornej debaty. Dzisiaj Mencen w rozmowie z Nawrockim to wszyscy widzieli, że Nawrocki starał się być bardzo miły i koncyliacyjny, bo potrzebuje wyborców Mencena, no i także Trzaskowski, który zapewne będzie bardziej konfrontacyjny wobec Mencena, niż Niż Nawrocki, no bo on nie potrzebuje pozyskać aż tak dużej liczby, czy znaczy, no nie ma szans na pozyskanie większości wyborców Mencena. On bardziej gra o to, żeby przy okazji tej debaty, zobaczymy jaką taktykę przybierze, przynajmniej część wyborców Mencena zdemobilizować przeciwko sobie, a także, żeby się dobrze pokazać pozostałym wyborcom. Zobaczymy, gdzie między. Tymi, powiedzmy, celami ustawi swoją taktykę Trzaskowski i jego sztab, ale no z pewnością z tej trójki Męsen będzie tym, który będzie najmniej atakowany, podczas gdy on jak najbardziej, jak widzieliśmy wczoraj, po, ostro atakował dorobek rządu PiS-u, rozliczał, można powiedzieć, odpytywał Karola Nawrockiego, więc był na tej wygodniejszej pozycji z punktu widzenia narzucania swojej agendy, swojej nar swojej narracji o rzeczywistości, tak no i to jest dla niego to jest dla niego sukces sama ta, same to, sama ta deklaracja ośmiopunktowa, jeszcze w ogóle ochrzczenie tego deklaracją toruńską, ustawienie kandydatów w pozycji, w której oni jadą do Mencena, do jego miasta, żeby tam. Się z, nim, się z nim spotkać, z nim porozmawiać, no jest niewątpliwie dla niego bardzo, bardzo dogodna, bo zazwyczaj te dwa tygodnie są poświęcone tylko dwóm czołowym kandydatom. No i to jest też ta wyraźna różnica między 2020 rokiem a obecnymi wyborami prezydenckimi, ponieważ poprzednio, na to też zwracałem uwagę w swoim wczorajszym tekście, Andrzej Duda musiał pozyskać jednocześnie i pozyskał jednocześnie podobną liczebnie grupę wyborców Krzysztofa Bosaka, z jednej strony wyborców, Chołowni Kosiniaka i Biedronia, razem wziętych oczywiście, ponieważ znacznie wyższy odsetek Bosaka, ale łącznie ci wyborcy pozyskani ze strony lewicowej, to była mniejsza, ale, ale liczba tego samego rzędu. No i trzecia grupa to byli ci, których pozyskał, którzy doszli w drugiej turze, którzy nie, nie głosowali w pierwszej, tak jak zawsze, oprócz 90 roku. Teraz zapewne będzie podobnie frekwencja, także zapewne będzie wyższa w drugiej turze niż w pierwszej. Natomiast teraz, no to ewidentnie ta rywalizacja toczy się na polu prawicy. Tym bardziej, że Biat i Hołownie poparli Trzaskowskiego. Od razu było to tak oczywiste, jak to, że słońce wzejdzie rano na wschodzie. No i siłą rzeczy Teraz ta rywalizacja toczy się na polu prawicy. Oczywiście Adrian Zandberg także, także tutaj jeszcze swojego stanowiska nie zabrał, ale no tutaj nie, absolutnie nie ma symetrii, tak? Wyborców, wyborców Mencena i Brauna jest przecież prawie pięciokrotnie więcej niż wyborców Zandberga. Poza tym w przypadku wyborców Zandberga, no jednak jest jasne, że wyraźna większość z nich poprze poprzez Trzaskowskiego. Wydaje mi się, że w przypadku Mencena i Brauna mimo wszystko Trzaskowski ma większą szansę na ich demobilizację w drugiej turze niż Nawrocki na demobilizację lub pozyskanie wyborców Zandberga, ale nawet jeżeli by było inaczej, no to z punktu widzenia Nawrockiego, który tutaj, no on musi o te głosy o te głosy zabiegać tak naprawdę, bardziej niż, niż Trzaskowski, no bo jakby Trzaskowski jest teraz trochę w defensywie też jako ten wyjściowy faworyt tych wyborów. On bardziej się broni, Nawrocki Nawrocki bardziej bardziej atakuje. Także dlatego oczywiście, że Trzaskowski minimalnie, ale jednak tę pierwszą turę wygrał. No to tutaj tym bardziej te absolutnie nie ma, nie ma symetrii gdzie przecież no, nawrotski ma szansę najwyżej na pozyskanie. No, maksymalnie jednej czwartej, realistycznie, pewnie bardziej jednej szóstej wyborców wyborców Zendberga. A z drugiej strony, z drugiej strony ten, ten zbiór. Men, wyborców Mencena i Brauna jest znacznie większy i tutaj po prostu tych ludzi, do których z kolei Arebur swój przekaz może kierować Trzaskowski, jest też po prostu znacznie więcej tych, których on może pozyskać albo przynajmniej zdemobilizować, żeby nie oddali głosu na, na Nawrockiego. Jeśli chodzi o sam, więc to jest też bardzo ważne, to jest sukces tej alternatywnej, niepisowskiej prawicy, że gra przed drugą turą jeszcze bardziej niż poprzednio przeniosła się na ole na pole, właśnie prawicowe. Oczywiście, już w 20 roku Bosak był największym kandydatem, który nikogo nie poparł. I wtedy również, oczywiście, Trzaskowski i Duda zabiegali o, o, o głosy w Warsów Konfederacji, ale teraz jest to jeszcze w jeszcze większym stopniu i jeszcze bardziej. No i wobec tego, oczywiście, Nawrocki przybrał optymalną dla siebie taktykę, czyli dystansowanie się od pisu. To było wręcz zabawne, w pewnym momencie, jak będę <laughs> go dopytywał, już któryś kolejny zarząd wobec pisu, a Nawrocki. I pyta się Nawrockiego, czy wie, kto to powiedział. Nawrocki generalnie powiedział, że nie wiem, ale się domyślam, sądząc, po, po tym jak wygląda ta rozmowa. No i oczywiście to był kolejny tam cytat z Mateusza Morawieckiego kolejny zarzut wobec, wobec rządu PIS. No i tutaj, tutaj, no niewątpliwie, na, szansą Nawrockiego, Jedyną jest właśnie zdystansowanie się od PiSu. To pokazuje to to dehegemonizację prawicy, o której mówiłem. To znaczy, musi grać kogoś niezależnego od Jarosława Kaczyńskiego, musi grać kogoś, kto nie jest restauracją lat 15-23, powrotem do rządu PiSu. No bo też na tym etapie wyborcy PiSu no i tak no w drugiej turze zagłosują przeciwko, przeciwko Trzaskowskiemu. A tutaj, tutaj Nawroski potrzebuje pozyskać, pozyskać pozostałych. Co i tutaj też pewną jego przewagą nad Trzaskowskim jest to, że Nawrocki jest młodszy, 11 lat, i nie sprawował jeszcze żadnej stricte politycznej funkcji. To znaczy, no i nie jest, nie jest członkiem PiSu. Więc jakkolwiek jest oczywiste, że jest kandydatem PiSu i został wybrany przez Jarosława Kaczyńskiego, i Kaczyński nie wybrałby go, gdyby, gdyby go uważał za polityka, który nie będzie wobec niego lojalny, jeśli zostanie prezydentem, no to jednak Nawrocki może łatwiej grać pewną niewiadomą pewną zagadkę, co on realnie zrobi, jak już zostanie tym prezydentem. Prezydent to jest przecież stanowisko, na którym no, najłatwiej się uniezależnić, bo nie jesteś, nie jesteś premierem, ministrem, którego można decyzją prezesa przewodniczącego partii odwołać. Nawet jeżeli prezydent ma mniejszą władzę, to może się tam realnie usamodzielnić. No, Trzaskowski nie ma szans grania, grania niezależnego od, od Tuska, jest jego wiceprzewodniczącym, jego partia poza tym no, ma już za sobą długą karierę, stricte polityczną, 16 lat, w których był zawsze działaczem partyjnym, który nigdy nie zachowywał się w, w sposób podmiotowy wobec Tuska. Nie było żadnych sytuacji, w których on by się mu sprzeciwiał. Nawet wtedy, kiedy Trzaskowski był naprawdę mocny. Po 20 roku. To przecież kiedy tylko Tusk zechciał wrócić do partii, to trzaskowski mu ją na srebrnej tacy oddał, bez walki. Prawda? Więc to jest pewna przewaga nawrockiego, że może chociaż udawać, że będzie politykiem prezydentem niezależnym na koniec dnia nikt nie ma takiej pewności tak naprawdę, co, co zrobi, no bo po prostu jest politykiem, o którym znacznie mniej wiemy. Trzaskowski jest pewną jasną, jasną daną. Cieszy mnie osobiście, że Mencen zapytał także o imigrację, jak, jak wiadomo, to jest temat, który wielokrotnie na tym kanale poruszaliśmy, wielokrotnie krytykując politykę PiSu, który równocześnie w swojej narracji cały czas mówił o sprzeciwie wobec nielegalnej imigracji, także Nawrocki w tej kampanii, odkąd został kandydatem PIS-u, mówił cały czas o nielegalnej imigracji, pomijając, przemilczając temat legalnej imigracji. Tutaj Mensen zapytał o legalną imigrację z krajów muzułmańskich i Nawrocki dociśnięty powiedział, że wpuszczanie islamskich imigrantów jest zawsze złe, więc także w tej sprawie, którą ja osobiście uważam za bardzo ważną dla polskiego interesu narodowego, no, przyznał to i zdystansował się od, od, od rządu PiSu, no i to jest niewątpliwie dobre. To jest też pewna tutaj... Zasługa tego, że ta debata się odbyła, oczywiście, e, także w wielu innych tematach. Mensen Nawrockiego grillował, jak sama nazwa wskazuje. No i punktem, w którym Nawrocki, oczywiście, może trochę, e, który był dla niego ryzykowny i który widać było, że próbował jakoś wybrnąć, to był temat podatkowy. To był ten, z tych ośmiu punktów, z pewnością ten punkt, który Nawrockiemu było najtrudniej e, podpisać, no bo przecież, e, co mu Mansen wyciągnął, e, PiS wielokrotnie, Podwyższał, podwyższał różne opłaty, ale także no przecież PiS ma wyborców ma dużą grupę wyborców, którzy oczekują polityki socjalnej, solidarystycznej i którzy na przykład mogliby spokojnie zaakceptować. Podwyższenie, podwyższenie podatków dla podatku dochodowego dla najbogatszych, czy też na przykład podatek katastralny, ten głośny, no to jest też sprawa, która no być może samych wyborców PiSu niekoniecznie tych bazowych, starszych, niekoniecznie, niekoniecznie oni są wobec niego entuzjastyczni, no ale na pewno część wyborców młodszych, których Nawrocki miałby szansę pozyskać w drugiej turze przeciwko Trzaskowskiemu, no i także z tego powodu Nawrocki, Nawrocki mówił o tych kwestiach mieszkań dla młodych i tak dalej. No dla nich na pewno tak, takie jego kluczenie jest, jest problematyczne, no a no niewątpliwie to jest obszar, który Nawrocki sam wprowadził do debaty, no bo przecież, przecież ogłosił to jako jeden z tych swoich 21 postulatów wpisanie podatku katastralnego do... Konstytucji Zakazu Podatku katastralnego, a z drugiej strony, no, kluczył w tej sprawie w, w kampanii. Więc wydaje się, że finalnie próbował tak, żeby nie zrazić do siebie ostatecznie ani tego wyborcy bardziej socjalnego, ani wyborcy bardziej wolnorynkowego, ani tych, tych wyborców PiS, którzy mają domy mieszkanie i się obawiają, że na przykład podatek katastralny objąłby także ich jeden, jedną, czy, czy, czy dwie nieruchomości potencjalnie, ale nawet w takiej. Bardziej ostrożnej wersji Nawrockiej, nie chciał tego poprzeć, no to wydaje mi się, że tutaj na tym nieszczególnie, no raczej nieszczególnie zyskał, bo, bo, bo ani jednej, ani drugiej strony tych najbardziej zaangażowanych w tę te, w w kwestię podatku katastralnego, która wyszła w tej kampanii, nie przekonał, ale z drugiej strony no, próbował tak, tak trochę wyjść po środku, żeby też nikogo do siebie radykalnie nie zrazić. To skończył też, bo moment, w którym było widać, że jemu było, że no właśnie te dysproporcje, o której mówiłem. Tak, że Mencen mógł ostro atakować, mógł jednoznacznie wyrażać swoje stanowisko. Nawrotski spróbował być taki łagodny, koncyliacyjny, no bo jest w pozycji, że to on jakby jest, to jest ten paradoks. Mimo tego, że to on może być prezydentem, to on uzyskał wynik przecież dwukrotnie wyższy od Mencena, to on jest teraz trochę w pozycji petenta, który zabiega o dobre słowo Mencena i sympatię jego, jego wyborców. Były też, więc zasadniczo uważam, że Nawrocki na tej rozmowie zyskał, ponieważ przede wszystkim poszedł, podpisał deklarację. Wyborcom Mencena pokazał się jako człowiek, który jest gotowy przyjmować ich program, jest gotowy ich komplementować, no i który gra. Przynajmniej osobę niezależną, polityka niezależnego od, od Jarosława Kaczyńskiego, także polityka, który, no właśnie, nie był politykiem PIS-u, tylko jest tym bardziej otwartym na postulaty, na agendę Konfederacji. No i myślę, że też z samego faktu zadowolenia z tego, że te postulaty są przez Nawrockiego przyjmowane, może w, w, wynikać pewne zadowolenie. Myślę, większości wyborców męca na jego gotowość zagłosowania na niego przeciwko, przeciwko Trzaskowskiemu. Z drugiej strony, były też niewątpliwie słabe momenty. Tutaj, no, chyba najgorszym były te stopy procentowe, gdzie ewidentnie Nawrocki, no miał problem z tym, żeby tutaj. Powiedzieć coś, coś jakkolwiek bardziej konkretnego niż trzeba, żeby ludziom było dobrze i trzeba, żeby, żeby sytuacja ekonomiczna była dobra. Męcen go tutaj szybko wprowadził na swoje terytorium i chwytał za słówko, i tutaj ewidentnie no to jest pewien problem Nawrockiego, tak? żeby ma te, ma te obszary, na których, na których trudno, mu, trudno mu się wypowiadać których, których ewidentnie no nie, jest, nie jest do końca, do końca dobrze przygotowany. Podob, podobnie, chociaż nie aż tak źle było, było z, tą tematyką, z tą tematyką wojskową. Gdzie Mensen zaatakował politykę na tym, na tym polu, a Nawrocki nie umiał dobrze się bronić, mówiąc o czymkolwiek poza, poza wojskami obrony terytorialnej i, za, i tymi licznymi zamówieniami z zagranicy, no więc to jest pewien problem Nawrockiego, tak? Znaczy on, on, ten, ten argument o tym, że on jest właśnie, z, że on nie jest politykiem i tak dalej, no będzie można przeciwko niemu obracać, że no ale jest niedoświadczony, nie ma wiedzy i tak dalej. No i to jest myślę jego, jego problem. Zobaczymy, czy Trzaskowski będzie w stanie go dzisiaj także łapać na obszarach, na których Nawrotski będzie miał problem. Żeby wypowiadać się w sposób pokazujący jakąś szerszą wiedzę, której ludzie na pewno by od prezydenta oczekiwali wykraczającą poza takie ogólne hasła, że trzeba, żeby było dobrze, trzeba, żeby ludzie mieli, mieli tanie kredyty, no bo tutaj Mencen oczywiście też można dyskutować, no i Nawrocki mu tam powiedział, że no, ale przecież to nie jest, że to przecież na pewno nie jest jedyny czynnik, który wpływa na ceny, tak, ale widać było, że to jest dla niego taki grząski grunt, tak, no i tutaj ekonomia to są złożone zagadnienia, w których te poszczególne działania państwa typu właśnie te stopy procentowe mogą mieć, mogą mieć różne efekty. No właśnie Mencen o, o tym trochę mówił, a to jest obszar, na którym on się czuje, czuje dużo lepiej. No i generalnie miałem wrażenie, że Nawrocki jest cały czas dość spięty, mało naturalny i też Mencen mu to Męcen mu to wytknął i sugerował mu, to jest zabawno, że akurat Męcen ze wszystkich ludzi sugerował, że powinien być bardziej naturalny, bo Męcen nie jest powiedzmy najbardziej naturalną osobą na świecie. No właśnie, że, że mówi, o, mówi o sobie cały czas, ucieka w taką, taką pozę, no właśnie, poważnego tutaj pana historyka, który... No, wydaje, się, wydaje się, rzeczywiście spięty wydaje się mało ludzki, w tym sensie, że no, niechętnie opowiada o sobie w taki sposób, który wydawałby się bardziej autentyczny, tak właśnie myślę, że to jest pewien pewien problem Nawrockiego, który też w tej rozmowie było widać. On trochę sprawia wrażenie czasami takiego takiego Androida, który ma wyszkolone ruchy, na przykład to charakterystyczne odwracanie się do kamery i poruszanie ręką. Ee, że najpierw patrzy na Mencena, potem się odwraca do kamery i patrzy prosto na widza. To jest takie, właśnie wydaje się, no widać po prostu, że to jest wyćwiczone. Z drugiej strony, Mencen oczywiście, tutaj dochodzimy do tej sprawy, która jest grzana przez ostatnią dobę, przez, przez media, do tych ustawek, w których, w których Nawrocki zapewne brał udział, skoro się od tego, od tego nie odciął. No i tutaj wydaje mi się, że z jednej strony, no. Na pewno na pewno, będą, na pewno będą te ataki, mogą te ataki częściowo mobilizować elektorat Trzaskowskiego, to jednak wydaje mi się, że, że, że sumarycznie ten temat może Nawrockiemu pomóc, no bo no ostatecznie, jak mamy 100% wyborców, no to myślę, że jest dużo, dużo więcej osób, które ma życiorys, Podobny do Nawrockiego, to znaczy, urodziło się w niejakiejś najbardziej zamożnej, czy cieszącej się prestiżem społecznym rodzinie i taki wizerunek prostego chłopaka, który właśnie zaszedł wysoko, a który po drodze, na przykład, właśnie potrafi się bić, jest sprawny fizycznie, no myślę, że jest dla większej liczby ludzi atrakcyjny niż Niż no, Trzaskowski, który no, jest takim ewidentnym chłopcem, pięknym chłopcem z dobrego domu. No i wyda, wydaje mi się, że to jest pewien, pewien błąd błąd kampanii kampanii Trzaskowskiego, jeżeli oni będą, czy może bardziej mediów niż kampanii, jak będą to tak mocno tak mocno, akurat ten element eksponować, chociaż dla Nawrockiego też no, nie jest w 100% korzystny, no, ale z drugiej strony bardzo szybko też sztab, sztab Nawrockiego odparował, że przecież sam Donald Tusk. Także o, o braniu udziału, o, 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 o udziale w takich kibicowskich potyczkach, może nie o nie o samych ustawkach, no ale w po prostu biciu się, tak mówił, no i co więcej, ja jeszcze zanim oni to wyciągnęli, no to wyda, no, no dla mnie to było, no myślę, że nie tylko dla mnie takie naturalne skojarzenie, że no zaraz, zaraz, no prosty chłopak z Gdańska, który się, który podkreśla, że jest właśnie prosty i gotowy się bić, a z drugiej strony został historykiem, inteligentem, ale ma takie właśnie korzenie osiedlowe, jeszcze jest kibicem Lechy Gdańsk, nie boi się, nie boi się bujek, no to to przecież to jest dosłownie narracja Donalda Tuska i dosłownie przeciwko komu na no Jarosławowi Kaczyńskiemu, tak? I w tym momencie Nawrocki paradoksalnie staje się Tuskiem, a Trzaskowski Kaczyńskim, tak? Nawrocki staje się, staje się tym chłopakiem, co się nie boi bić na podwórku, a. A Trzaskowski Kaczyńskim, tak jak Kaczyńskiego zawsze przedstawiał Tusk, umiejętnie i sprzyj sprzyjające mu medie, takiego tego oderwanego inteligenta, który siedzi w książkach, nie zna prawdziwego życia, gardzi zwykłymi ludźmi, jest oderwany od rzeczywistości przeciętnego człowieka, który właśnie od młodości żyje trochę w takiej separacji, w jakiejś złotej klatce no przecież to jest dosłownie ta narracja. Także w dodatku jeszcze ten element gdańsko-warszawskich, tak? gdzie przecież właśnie Tusk zawsze siebie przedstawiał jako tego chłopaka z Trójmiasta, co prawda na podwórku na, na podwórku porachunki i tak dalej, a Kaczyńskiego jako warszawskiego inteligenta. No to jest takie paradoksalne paradoksalne odwrócenie, jakie tutaj ma miejsce, więc zobaczymy. Wydaje mi się, że dla Trzaskowskiego nie jest szczególnie optymalne, żeby to grzać. Natomiast test. Ja, ja też uważam, że no tak, jakby uważam, że, że Nawrocki w tym momencie jest na lepszej pozycji niż Trzaskowski, ale, ale absolutnie nie uważam, że Nawrocki już wygrał. Nawrocki na no, pewno teraz niewielką, niewielką przewagę. Przed nami debata, przed nami też ta dyskusja trzaskowski męcem, przed nami jeszcze kilka dni kampanii. Zobaczymy, czy rzeczywiście jeszcze jakieś bomby będą, będą odpalone przez przeciwko przeciwko Nawrockiemu. No na pewno także ten, ta taka ta, ta, taka próba zrobienia z, z, Nawrockiego, z Nawrockiego człowieka agresywnego, niebezpiecznego moim zdaniem może się właśnie odbić, odbić rykoszetem Trzaskowskiemu. Tak? No chociażby ta wypowiedź o tym, że to jest taki gość, co zabierał innym kanapki, a tutaj to podkreślanie, że on brał udział w fizycznych konfrontacjach w młodości. No myślę, że to jest, to jest prezent dla Nawrockiego w gruncie rzeczy, żeby móc powiedzieć, że on jest tym prawda, prezydentem silnym na trudne czasy, prezydent musi przecież właśnie być fizycznie i psychicznie silny, nie może być, no a Trzaskowski no to przecież ma opinię lenia i tak dalej, bynajmniej, no, no i tak jak mówiłem, no jest, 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 jest pod wieloma względami takim no anachronicznym przedstawicielem Unii Wolności z lat dziewięćdziesiątych, więc to jest kontrast, kontrast, który na pewno Nawrocki będzie chciał wykorzystać, chociaż też oczywiście można to przegrzeć tak jak wszystko. Tak, no w pewnym momencie kampanii te ciągłe pokazywanie się Nawrockiego jako boksera też było oczywiście już w pewnym momencie, jak to mówi młodzież, cringe'owe, więc tego też nie można nadmiernie, nadmiernie tym epatować, ale wydaje mi się, że jednak ten kontrast tutaj raczej sprzyja kandydatowi, kandydatowi PiSu. Na ostatni, po prostu tak jak generalnie sprzyja mu ten układ sił w postaci tego o jakich e, po prostu proporcji poszczególnych kandydatów wyników poszczególnych kandydatów w pierwszej w pierwszej turze, ale wynik na pewno będzie bardzo bliski, ktoś wygra albo 51 do 49 maksymalnie 52 do 48 zdziwiłbym się gdyby, gdyby wynik był e, gdyby wynik był, e, był wyższy na pewno także oczywiście Trzaskowskiemu nie, po, nie pomagają różnego rodzaju liberalno-lewicowi inteligenci którzy następnie będą grzani przez prawicowe zwłaszcza sprzyjające PiSowi media jako Wyrażający pogardę dla, dla, dla wyborców, PIS-u czy, czy innych kandydatów prawicowych. No ale zobaczymy. Nawroski albo jego, jego sztab także mogą popełniać błędy. Wygra zapewne ten, kto będzie tych błędów mniej popełniał. Tyle mojego krótkiego komentarza na ten moment. Zasadnicze tezy, myślę, te są cały czas te same: dehegemonizacja prawicy, cały czas kryzys liberalnego paradygmatu, ale także Starcie dwóch kandydatów, z których żaden, żaden nie jest idealny i obaj mają swoje słabości, obaj popełniają błędy. Oczywiście, kolejne etapy tej kampanii z pewnością także będziemy dla Was tutaj komentować. Na dziś to wszystko. Kacperkita, do usłyszenia.